Fundacja Pro Aperte działa w Kutnie od trzech lat. Przez ten czas pomogła wielu osobom dotkniętymi między innymi zaburzeniami ze spektrum autyzmu i zespołem Aspergera. ósmego października odbyło się uroczyste zebranie walne. Pożegnano członków Rady Fundacji pierwszej kadencji i powitano jej nowy skład.
To jest teraz okazja do takiej prezentacji w pigułce naszej historii w ramach właśnie trzeciego lecia, trzeciej rocznicy powstania fundacji. Więc tak szybciutko, takie podsumowanie, co przez te trzy lata zrobiliśmy. Wsparliśmy dwieście osiemdziesiąt trzy dzieci, młodzieży i osób dorosłych, głównie spektrum autyzmu. Przeprowadziliśmy łącznie dwa tysiące sześćdziesiąt godzin terapii, w tym osiemset sześćdziesiąt cztery bezpłatnie. Skupiliśmy wokół siebie ponad dwa tysiące osób lokalnej społeczności i nie tylko. Te osoby to są przedstawiciele firm, to są samorządowcy, którzy też nas wspierają. To są osoby, które prowadzą organizacje pozarządowe, z którymi też e, współpracujemy. Stworzyliśmy pierwszy w Kutnie terapeutyczny punkt przedszkolny dla dzieci z spektrum autyzmu. Uruchomiliśmy pierwszą w regionie mobilną świetlicę terapeutyczną. Jedni z pierwszych w Polsce stworzyliśmy klub dla młodzieży autystycznej przygotowujący do roli samorzecznika. Pierwsi w Kutnie uruchamiamy kompleksową diagnozę autyzmu. Dziękuję.
Pro Aperte w swojej działalności uświadamia społeczeństwo, jak ludzie z autyzmem odbierają świat. Fundacja przygotowała spot, w którym to w małym stopniu możemy doświadczyć tego, co czuje dziecko dotknięte tą chorobą.
Wiktorku, wejdziemy tylko na chwilkę, mama wypłaci pieniądze i wracamy do domu. W nagrodę będziesz mógł się pobawić nową zabawką, ok?
Mhm. Czyli w razie czego to co jeszcze mamy zrobić? No możemy coś zrobić związanego.
Ja im to wszystko powiedziałam. Bo tak wariowały, że po prostu...
Bezstresowe wychowanie.